Pani redaktor, mamy 630. 630 to pięknie to jest.
Rozumiem, że to 630 kalorii.
630 lat.
630 kalorii.
Tak, to też kalorii.
Kalorii, kalorii.
Jest taka informacja, także możemy sobie ją przekazać, chociaż będziemy, szanowni Państwo, ze sobą rozmawiać na pewno jeszcze i z Karoliną Piórek, która koordynuje tą akcję też w ramach Sołtysiady. Będzie do Państwa dzwonić, ale padła informacja, dlatego jesteśmy w takim gronie tutaj rodzinnym, dlatego już teraz powiem. 13 maja w piątek Twoje sołectwo brzmi znajomo. I znowu dostaniecie Państwo na kilka dni przed tym wydarzeniem informację, w jakiej kolejności występujecie. Tak, a później, bo taka była to informacja, czy a propos przebrania, a propos stroju, już przychodzicie Państwo przygotowani do wejścia na scenę. Jeśli prezentacje mają trwać do 5 minut, względnie tak jak mówi regulamin, no to rzeczywiście my szybciutko jesteśmy w stanie się wyrobić. No ale później będzie też taki moment, żebyśmy mogli usiąść też i się pobawić swoją tutaj obecnością. Dlatego na godzinę 0 już przychodzicie w pełnym rynsztunku.